Dziś ocenię sobie wasze konta w Brawl Stars i ocenię je w skali od 1 do 10. Osobą, która wygrała taką piękną Shibenitę, jest dokładnie ta osoba, więc podaj mi swojego Discorda w komentarzach. A jeżeli wy chcecie wygrać taką Shibenitę, jedyne co musicie zrobić, to po prostu napisać, co sądzicie o kontach z dzisiejszego odcinka i ocenić je razem ze mną, więc oglądajcie do końca. A więc jesteśmy już w gierce, mam przygotowane parę waszych kont, a jeżeli wy chcecie wystąpić w następnym odcinku oceniania kont, jedyne co musicie zrobić, to zostawić łapkę w górę, subika z dzwonkiem, napisać swój klan, nick oraz miejsce w klanie, to wtedy ocenię wasze konto w następnym odcinku. A dzisiaj ocenimy sobie parę kont, dokładnie to jeszcze nie wiem ile, zależy ile czasu na to zajmie. Będę porównywał je do mojego konta. Będziemy patrzeć na najlepszego zadymiarza, na to jak wygląda karta bitewna, na to jak właśnie wyglądają statystyki oraz jak wyglądają rangi właśnie u danej osoby, porównując właśnie do mnie. Więc zacznijmy sobie od pierwszej osoby, która w sumie jest z klubu ArbuzTeam.pl, więc sobie zobaczmy, to jest chyba ten klan i jest to pierwsze miejsce. Zeta Gold 25 tysięcy pucharków. Jak widzicie, ulubiony zadymiarz to jest Dynamike, w ogóle bardzo, bardzo fajny jest ten skinek, szkoda, że go niestety nie zdobyłem. Mamy tutaj pierwszy, mamy tutaj, o, Gale'a, ej, on jest bardzo rzadki. Mamy też ikonę gracza, która chyba też jest rzadka, bo ona chyba jest właśnie z rankedów z któregoś tam sezonu, już się chyba jej nie da zdobyć. Mamy też dwójeczkę, obecna pozycja jest taka średnia, a rankedy zaczęły się kilka dni temu. Najwyższa też taka średnia, liczba pucharków jest w miarę okej, ale zobaczmy rangi. Mamy jedną 25, ale niestety spadniętą i tutaj sporo dwudziestych. Ja bym na twoim miejscu spróbował podrasować sobie więcej postaci na 15 rangę, żeby po prostu to tak też fajnie wyglądało i żeby pobijać więcej pucharków, bo jak wiecie, łatwo się tak wbija. Maksymalna pasa <laughs> więcej ode mnie. Na duo ma w miarę dużo, na trójkach no ma podobnie do mnie, nie no, dwa razy gorzej albo trzy razy gorzej, ale no zobaczmy ile on ma pucharków, ile ja mam pucharków. Więc co, moim zdaniem to jest mocna ocenka, taka 6 na 10. Dziękuję za napisanie właśnie komentarza. Lecimy do następnej osoby z klanu Koteły Tediego, 14 miejsce. Tak, wiem kogo to klan, widzowie. A więc wyszukujemy sobie ten klan i mamy prawdopodobnie jest to ten. Jest to 14 miejsce, nazwa Maciek. Tutaj 26 tysięcy pucharków, więc też tutaj widzę, że jakoś nie szalejecie, ale jest tu trochę lepiej, bo tak, mamy najwyższą pozycję, mamy Mythica 1, obecną pozycję mamy Gold 1, więc nie jest aż tak źle jak na początek sezonu. Mamy tutaj All In Cordeliusza, który jest giga fajny. No Battle Card mi się tak średnio podoba, mamy to z Shelly, mamy Zetę, mamy tutaj następną emotkę z Shelly oraz mamy bóstwo. No i mamy oczywiście tutaj też ikonę gracza, która dropi z jajek. Zobaczmy jak tam rangi. Okej, tutaj <laughs> już tak szczerze mocno się to zmienia. Jak tutaj patrzyłem, nic totalnie specjalnego, Ale jak już sobie weszłem, tutaj mamy tak 30 rangę na Cordeliuszu, 32 na Shelly, później mamy 28 na Melodii, 28 na Bazie i tak dalej, i tak dalej. Jest bardzo i to bardzo dużo rang, no ale widzę, że tutaj nie chce ci się wbijać reszty postaci dalej, bo ja na przykład mam takie coś, że wbijam sobie każdą postać i czerpię mocny fan z tej gierki, po prostu wbijając każdego. No ale tutaj za to, że masz 26 tysięcy pucharków, 71 postaci i 2 na 30 randze, a mi jest giga trudno wbić 30 rangę, to tutaj mocna ocenka 9 na 10. A więc lecimy do następnej osoby. Mam nadzieję, że trafi się teraz ktoś, kto serio ma dużo pucharków. Royal Squad, który w sumie nie wiem, który to jest. Może to jest ten? No to jest taka nazwa klubu, że będzie tutaj trudno znaleźć. Może to jest też ten? No niestety tutaj będzie trochę problem, więc lecimy dalej. Mamy następny klub, nie, nie będę tego czytał, widzowie. I mamy na siódmym miejscu Marcello, więc sobie ocenimy na razie osoba, która ma najwięcej pucharków właśnie tutaj w tym odcinku. Mamy Mariposę Piper, tak szczerze nie lubię tego skina mocno, więc tutaj <laughs> no to na to nie patrzmy. Mamy tak, mamy księżycową sławę 3. Jak na 30 tysięcy pucharków jest to mocne, ponieważ no ja mam 40 coś i mam dopiero ziemską sławę 2. Nie, 3 już mam, 3, sorry. No i więc tutaj moim zdaniem spoko. Fajna ikona gracza, fajny dobrany kolorek. Tutaj statystyki, obecna pozycja Gold z <laughs> Diamond 1 i najwyższa właśnie Mythic 1. No ja mam najwyższą w tej chwili Mythic 3 i obecną mam Diamond 2, ale sobie pewnie podraszuję. Myślę, że tutaj 3 na 3 jest git, ale teraz najważniejsze zadymiarze. 28, 25, mało 25 z tego co widzę. Mógłbyś sobie więcej tutaj podraszować, no ja też mam mało widzowie, ale to wiecie jak to jest. Ale dużo widzę, że jest 20. Czy jest każda na 15? Chyba powinna być. Nie no, dobra, nie ma. Nie ma każdej na 15, ale rozumiem, no niektórym się nie chce wbijać na tej małej mocy, ale wydaje mi się, że 15 ranga w tej chwili jest to totalnie free ranga w Brawl Stars, bo jest to giga łatwo wbić. Moim zdaniem ocena tego konta to jest mocna siódemeczka. W ogóle wyszłem sobie, weźmy sobie tutaj jeszcze raz szukaj klubu. W ogóle jeżeli ktoś chce dołączyć do mojego klubu Szefy Pomidora, zapraszam. Mamy tutaj bardzo i to bardzo dużo osób. No i jajko mam już prawie pełne, więc na razie nie wywalam nikogo, ale te osoby, które nie grają tego jajka, bo jak widzicie ktoś tu ma 7, a ja przypominam, <laughs> dzisiaj było 6 darmowych jajek, to oczywiście dostaną kika. No ja mam 47, bo wydałem trochę właśnie tych gemików, jak nie widzieliście, możecie zobaczyć odcinek. Jeszcze będę musiał zawalczyć właśnie w tej Godzilli, ale to sobie przeznaczę na inny odcinek, albo po prostu zrobię to poza nagrywaniem. A więc przejdźmy sobie do następnej osoby, szukaj klubów, lecimy dalej. Mam nadzieję, że znajdziemy dzisiaj kogoś, kto ma serio dużo pucharków. A i mamy tutaj właśnie Gify Team, tylko że z tego co widzę jest tutaj <laughs> tragedia z pucharkami, ale możemy ocenić, w sensie tragedia, no nie jest aż tak tragicznie. No jest 230 tysięcy, No nie jest to aż tak źle, zobaczmy, na którym miejscu jest właśnie osoba, na drugim, spoko. No więc mamy tutaj takiego właśnie choinkowego Spike'a, który jest fajną postacią. No tutaj te statystyki 3 na 3 i duo nie są zbyt dobre, ale 15 tysięcy pucharków to 15 tysięcy pucharków. Karta bitewna w miarę mi się podoba, tylko bez tytułu niestety. Obecna pozycja brąz 2, najwyższa pozycja gold 2, najwięcej pucharków tyle. Zobaczmy postacie, bo to jest najważniejsze. No nie jest aż tak źle jak na 15 tysięcy pucharków, myślę, że mogło być lepiej. Moim zdaniem znowu tutaj podrażać sobie chociaż każdego na 10. rangę, bo 10 to na pewno jest free ranga. Więc jeżeli chcesz sobie tutaj pobijać pucharki, al 15 polecam bardzo. No i co, moim zdaniem ocena konta mocne 6 na 10. I chyba wiem, który to będzie klan, bo będzie to chyba ten z 1,5 miliona pucharków, w którym są serio dobrzy gracze. Ile tutaj ta osoba ma? Jest to osoba z czwartym miejscem, 56 tysięcy pucharków. I tutaj wygląda już to serio bardzo dobrze. Mamy ulubionego zadymiarza Buzz, no podoba mi się ten skin. Mamy tutaj fajną też ikonę gracza. Mamy bardzo dużo winów na 3v3, bo aż 13 tysięcy. No na pasce nie patrzymy, bo jak wiecie, na wyższych pucharkach już jest trudniej zrobić jakąś sensowną passę. Widzę, że karta bitewna mega OG, bo mamy jedynkę, mamy tutaj 8-bita wirusa, który no jest też rzadki, rzadki i krwiożerczy. Nie wiem, do jakiej postaci tak szczerze jest. I mamy oczywiście też do Squad Busters. Obecna pozycja Mythic 2, więc jest tu mocno. Oraz najwyższa pozycja Master, więc jest tu także mocno. Ja spróbuję coś tam podraszować, ale czy mi się to uda? Pewnie nie. Musiałbym kogoś znaleźć do grania. Przejdźmy teraz do zadymiarzy. Myślałem, że będzie jakaś 30. Zdziwiłem się. A jest tutaj Larry Lori, ale spadnięta. No ale wiecie, każdemu może się zdarzyć. No ale zobaczcie, ile to jest 25 rank. Czy każdy jest na 20? No jeszcze Lili nie. Widzę, że tutaj nie chciało się wbijać. No ja mam Lili w tej chwili na 900, ale no pod tysiaka będzie trochę trudno. No ale solidne, bardzo solidne konto. Widzę, że tutaj był rush właśnie pod tysiaka na Melodii oraz na Angelo. No i tutaj chyba lekko też na Piperce. Shelly na przykład też chyba widzę, że była wbijana. No to jest solidne konto. Moim zdaniem mocne 9,5 na 10. No nie będę dawał dziesiątki, no bo tutaj no to jest różnica 10 tysięcy pucharków, ale mnóstwo i to mnóstwo 25 rank. A no u mnie jest po prostu no z nimi totalna tragedia, bo mam tylko 9 i jedno mocno spadnięte. No i co, przejdźmy sobie teraz do ostatniego konta. Mam nadzieję, że będzie to jakieś bardzo solidne konto i dlatego mam nadzieję, że coś tu znajdziemy. A więc mamy kogoś z mojego klubu w ogóle, więc bardzo tutaj pozdrawiam. Zobaczmy, na którym on jest miejscu. Trochę chyba nisko. Jest tutaj 39 tysięcy pucharków. Ogólnie Odin Cordelius jest ładny, karta bitewna mi się nie podoba za bardzo, bo tutaj jest jedno niewypełnione, to tak brzydko wygląda, ale w gierce jest już ładniejsze.
Mamy oczywiście jedyneczkę OG, 3v3 jest trochę mało, obecna pozycja no <laughs> brąz 1 to też tak trochę średnio i mamy najwyższą pozycję Diamond 1. Zobaczmy, czy będą jakieś solidne rangi, no i w miarę okej, mamy tutaj 4 25, no mi się kiedyś też nie chciało wbijać. Trochę to jest podraszowane na 22, zobaczmy, jak tam wygląda na samym dole. Ej, dobra, solidnie to wygląda. To wygląda giga, giga solidnie, tylko ty nie masz po prostu wbitych takich mocniejszych rank. Tutaj się dopiero zaczyna od 600, jakoś 9 postaci masz na 600 plus, więc powinieneś sobie trochę podraszować, ale tak, to bardzo solidnie. 76 zadymiarzy, w tym dwójka nie wbita właśnie na 20 rangę. Tutaj mocna ocenka 7,5 na 10. Więc co widzowie, możecie też tutaj ocenić moje konto. Moje konto wygląda tragicznie. No zostało mi tutaj ile postaci? Raz, dwa, trzy, sześć, siedem postaci na 20 rank i będę sobie wbijał więcej 25. No teraz to się tutaj skupiam też właśnie na tych wyższych. Jak chcecie być w następnym odcinku, wiecie już co robić. Dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się i nara.